Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest pieseł. Zapraszam do oglądania. Pieseł to przede wszystkim pies rasy Shiba, najczęściej kojarzony z tym zdjęciem i różnego rodzaju podpisami, które przedstawiają jego zazwyczaj śmieszny i głupawkowy wewnętrzny monolog. Z biegiem czasu mem ten przybierał różne formy, ale znaczenie pozostawało takie same. Pierwsze zdjęcia pojawiły się w 2010 roku na blogu japońskiej przedszkolanki Atsuko Sato i przedstawiały jej psa Kabosu. Ich przerobione na memy wersje zaczęły zyskiwać popularność w połowie 2012 roku w serwisie 4chan oraz na jej profilu w serwisie Tumblr. Dla niektórych pewnie oczywiste, jednak dla niektórych pewnie nie, więc warto wspomnieć, że w anglojęzycznej formie pieseł jest nazywany Dogi. Nieco później, bo w styczniu 2013 roku, memy z piesełem pojawiły się na Reddicie, co na dobre spopularyzowało wizerunek tego słodkiego pieska. A w grudniu 2013 roku doczekał się nawet swojej kryptowaluty, Dogecoin, przy czym na samym Reddicie powstał Dogi Market, który umożliwiał zakupy w tej walucie. Mimo wysokiej popularności, jej kurs szybko spadł. W plebiscycie na słowo roku w 2013 roku Dogi zajął drugie miejsce w kategorii najbardziej kreatywnych słów. Bardzo często się zdarzało, iż zagraniczne memy, kiedy ich popularność powoli przewijała, <laughs> u nas znajdowała się na szczycie popularności. Jednak nie tym razem. Można nawet powiedzieć, że byliśmy tip-top do przodu. A to wszystko dzięki Randallowi Kieślowskiemu, który wymyślił polski odpowiednik Dogiego, czyli pieseła. Utwierdzić nas w tym przekonaniu może na przykład wywiad z Randallem z 2014 roku dla natemat.pl. Tak jak mówiłem wcześniej, faktycznie część zdjęć jest tłumaczona. Poza tym bazuje na tym samym zdjęciu co Dogi z 4chana. Jednak nazywanie pieseła kopią nie jest do końca poprawne. Polski pieseł jest bohaterem w 100% pozytywnym. Poza psimi przemyśleniami dzieli się z użytkownikami swoimi uczuciami. Nie używa wulgaryzmów i raczej stroni od kontrowersji, co można zobaczyć u zachodniego odpowiednika. Strony na Facebooku wystartowały mniej więcej w tym samym czasie. Jednak to pieseł bardzo długo wyprzedzał ilością fanów Dogiego. Dochodziło do sytuacji, że admini Dogi banowali użytkowników pieseła za komentarze w stylu pieseł lepszy od Dogiego pod ich obrazkami. Poza tym pieseł jest lokalizowany dla polskiej społeczności i nawiązuje do zwrotów i żartów zrozumiałych tylko dla Polaków. Strona o przykładowej nazwie Dogi Polska kompletnie straciłaby swój urok i nie wyobrażam sobie, by pieseł nie mógł być piesełem. 31 marca 2017 roku na Twitterze został opublikowany post przez CCTV informujący o śmierci naszego psiego bohatera.
Dowiadujemy się z niego, że umarł w wieku 16 lat w Japonii. Ale spokojnie, jak się okazało, był to tylko przygotowany żart na następne Prima Aprilis. Wszelkie obawy na swoim profilu instagramowym zdementowała właścicielka pieska, zwyczajnie informując, że Kabosu żyje i ma się dobrze. Co prawda szczyt popularności pieseła był w listopadzie 2013 roku, lecz został na tyle mocno zakorzeniony w polski internet, że do dziś możemy ujrzeć nowe twory z jego udziałem. I to by w tym odcinku na dzisiaj było na tyle. Jeśli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam również na mojego Instagrama i grupę na Facebooku, gdzie najłatwiej się ze mną skontaktować. I widzimy się w przyszłych odcinkach. Na razie, cześć. Yo!